Chwała niech będzie Wszechmocnemu Bogu, a wam pokój, bracia i siostry. Zanim będę czytał Boże Słowo, powiem tak. Jakśmy śpiewali tej pieśni, chcieliśmy oddać chwałę, cześć naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, pokłonić się Jemu. Bywa w życiu tak. Chrześcijanie, często to dotyczy braci, sióstr, im jest dane usługiwać. Jedni chcą się podobać ludziom, chcą się podobać widowni, żeby im dogodzić to, co widownia chce. Niektórzy chcą dogodzić sobie samemu siebie, zrealizować swoje cele, swoje plany. Są tacy, którzy, ktoś zacny siedzi na nabożeństwie. Pamiętam kiedyś taką sytuację, bo nas został na Ewangelię. No i ewangelista, który był, mówi, no mam tremę, jak tutaj usłużyć, bo jest tam brat, którego Bóg używa, którego ma wielką, ponad 200-osobową rodzina wierząca. I myśli, jak tutaj usłużyć, żeby wszystko było dobrze? No, powiem jedno. Staraj się podobać jednemu widzowi. Jednemu Jezusowi Chrystusowi. Staraj się przypodobać we wszystkim tylko temu widzowi. Paweł mówi, że nie staram się przypodobać ludziom. Bo gdybym się starał, nie byłbym sługą Chrystusa. Żyjąc, służąc, staraj się w swoim sercu, w swoim duszy, sumieniu patrzeć, Panie, w czym i jak się Tobie przypodobać. Co Ty weźmie ze mnie? Nie obchodzi mnie co inne. Podobać się Tobie. Starajcie się podobać temu jednemu widzowi, Jezusowi Chrystusowi. Zostawcie wszystko w Jego ręce. Będę czytał Boże Słowo zapisane w drugim liście świętego Pawła do Koryntian, 12 rozdział, od pierwszego po 10 werset. Muszę się chlubić, choć nie mam z tego żadnego pożytku. To też przejdę do widzeń i objawień pańskich. Znałem człowieka w Chrystusie, który przed 14 laty, czy to w ciele było, nie wiem, czy poza ciałem, nie wiem, Bóg wie, został uniesiony w zachwyceniu aż do trzeciego nieba. I wiem, że ten człowiek, czy to w ciele było, czy poza ciałem, nie wiem, Bóg wie, został uniesiony w zachwyceniu do raju i słyszał niewypowiedziane słowa, których człowiekowi nie godzi się powtarzać. Z takiego chlubić się będę, ale siebie samego chlubić się nie będę, chyba tylko ze słabości moich. Bo jeśli nawet chcę się chlubić, nie będzie to przechwałka głupiego, bo prawdą będzie to, co powiem, lecz wstrzymuję się, aby ktoś nie pomyślał o mnie więcej ponadto, co u mnie widzi lub co ode mnie słyszy.
Bym się więc z nadzwyczajności objawień zbytnio nie wynosił. Wbity został cierń w ciało moje, jakby posłaniec szatana, by mnie policzkował, abym się zbytnio nie wynosił. W tej sprawie 3 razy prosiłem Pana, by on odstąpił ode mnie, lecz powiedział do mnie: dosyć masz, gdy masz łaskę moją, albowiem pełnia mojej mocy okazuje się w słabościach. Najchętniej więc chlubić się będę słabościami, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusowa. Dlatego mam upodobanie w słabościach, zniewagach, w potrzebach, w prześladowaniach, w uciskach dla Chrystusa, albowiem kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Apostoł Paweł tutaj występuje w obronie swojej i nie chciałby tego mówić, ale został zmuszony przez tych, którzy uważali się za apostołów, a nimi nie byli. Gdzie, tak przypomina mi się w list do Efezjan z Księgi Objawienia. Tu w Koryntian oni nie do końca to rozumieli, bo gdy przeczytamy chociażby 11 rozdział, 19, 20 werset, jest napisane w tego drugiego listu do Koryntian: chętnie bowiem znosicie głupców, wy, którzy mądrzy. Znosicie bowiem, gdy was ktoś niewolnikami robi, gdy was ktoś wyzyskuje, gdy was ktoś łupi, gdy się ktoś wynosi, gdy was ktoś po twarzy bije. Przyszli tacy, którzy uważali się za apostołów. Oni chlubili się swoimi wizjami, objawieniami. Po prostu w ich życiu tego nie było widać. Ale gdy wychodzili, to pierw się szczycili tym, jak Bóg ich powołał, jak im dał służbę, jak mieli wizję, jakie mieli objawienie. I tym się chwalili, tym się szczycili. A oni często wykorzystywali dla swoich zysków. Mówi, wy jesteście mądrzy. Mówi, wy mądrzy, a mówi, oni ich, Paweł, głupców znosicie. Co oni, zobaczcie, robią was niewolnikami, narzucają swoją wolę na was i chcą, żebyście wykonywali to, co oni chcą. Gdy tak czytamy to Słowo Boże. Wyzyskują was, łupią was. Jeszcze więcej, tylko jeszcze łupią was. Wynoszą się, biją was po twarzy, a wy to znosicie. A nic więcej się nie dzieje w ich życiu. To był taki, jak gdy czytamy właśnie wrócę do objawienia i w tym list do Efezjan, w tym zborze był apostoł Paweł, prawda, troszczy się o ten zbór, jego ta starszyzna efeska go żegna. Ale tu w tym jest powiedziane takie wspaniałe słowo. W listu do Efezjan jest tak. Drugi werset. Znam uczynki twoje i trud, i wytrwałość twą, i wiem, że nie możesz cierpieć złych, i że doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi nie są, i stwierdziłeś, że są kłamcami.
I przychodzili tacy, upoznali się z apostołów. Mówi, że oni tacy są, że tak dalej, że Bóg im dał takie objawienie i to. A wy stwierdziliście, że są kłamcami. Apostoł Paweł mówi, dlatego do Koryntian w obronie swojej wychodzę nie dlatego, żeby się tym chlubić. Bo mówi, muszę się chlubić, mówi, nie mam z tego żadnego pożytku. To nic mi nie daje. Pisze muszę przejść do widzeń, objawień pańskich. Ale i tak widzimy jego tutaj pokorę. Czy on mówi, przed 14 laty. To tak patrzyłem chronologicznie, to już 2 lata przed swoją pierwszą misyjną podróżą miał to objawienie. Chociaż patrząc przez dzieła apostolskie, Pan Jezus bardzo często objawiał się dla Pawła. Był blisko niego. Zdaje się, czytając dzieła apostolskie i historię apostoła Pawła, jak tam opisaną, jakby Pan Jezus fizycznie był przy nim. Takie się odnosi wrażenie, czytając to, prawda? Halleluja. Że Pan Bóg był każdym z nas tak blisko z apostołem Pawłem. Byśmy chcieli, no ale niech Bóg daje błogosławieństwo naszego życia. Tak się wydaje. Ale on, gdy przychodzi i do Koryntian, i gdzie był, on nie mówi, nie chwali się tym, nie szczycił się tym. Mówi, niech każdy, kto myśli o mnie więcej ponad to, co u mnie widzi, co we mnie słyszy. Mówi, to jest istotne, gdy jestem pośród was, gdy zwiastuję słowo, gdy się z wami modlę i widzicie, co Bóg przeze mnie czyni. To wszystko nie ma znaczenia. Przychodzi do tego, aby pokazać, że przeciwstawić się, że naprawdę Bóg go powołał. Ale w tym jest pokorę widać Jego. Nie mówi o sobie, znałem człowieka, który był tak blisko Pana, był w zachwyceniu, że trudno mu to opisać. Język nie jest w stanie tego wypowiedzieć. Nawet nie jest w stanie tak dokładnie, to wszystko tak ogólnie mówi. Że został uniesiony w zachwyceniu do raju, słyszę powiedziane słowa, które człowiekowi nie godzi się powtarzać. I mówi, z takiego będę się chlubić, takim będę się szczycić. Ale mówi coś, co bardzo dotknęło się mnie i tak o tym długi czas rozmyślałem, kilka dni. Bym się więc nadzwyczajności objawień zbytnio nie wynosił, wbity został cierń w ciało moje, jakby posłaniec szatana, by mnie policzkował, abym się zbytnio nie wynosił. W tej sprawie 3 razy prosiłem Pana, by on odstąpił ode mnie. Coś było w życiu jego. Coś, co nie wiadomo, różnie sobie domyślają, przypisują, nie chcę o tym mówić, ale coś było, co go poniżało. Coś, co wskazywało, żeby to, jak mówię, jako posłaniec szatana, który mnie policzkował. Coś, mąż Boży, może być przez Boga używany, apostoł, No, Pan Bóg tworzy przez niego zbory, zdaje się no wszystko, prawda? Coś jest, co go policzkuje. Coś, co go poniża. Coś, co nie pozwala mu siebie wynieść gdzieś ponad to. Człowiek szybko się jest w stanie wynieść. Nie myślcie, bracia i siostry, jeżeli Bóg zaczyna was używać w jakimśkolwiek dziele, się posługiwać tobą, w dziele głoszenia Ewangelii, dla Kościoła i tak dalej. Coś jest takiego w życiu, co was poniża. Co kiedy byś się chciał unieść pychą, to powiesz, jak tą rzecz mi wytknął, i to nie jest grzech. To nie jest grzech. Mi wytknął to, powiedzą, no a gdzie jest twój Bóg? Skoro tego czy tego nie rozwiązał, nie ma, tak byś ty chciał. Coś Bóg posyła dla twojego życia. Gdzie no są, Paweł, i to Paweł w czymś utrzymuje. Utrzymuje go w postawie uniżoności. Mówi, dlatego mam upodobanie w czym? W zniewagach, w potrzebach, w prześladowaniach. Mam w tym upodobanie. Bo kiedy ja jestem, mówi, słaby, kiedy ja jestem nic nie mogący, kiedy ja nic nie mogę, wtedy jestem mocny. Dlaczego? Bo wszystko dzięki Chrystusowi. Wszystko robi Chrystus przeze mnie. Ja nie mogę sobie przyjąć żadnej chluby. Nie mogę niczym się wywyższyć. Nie mogę sobie nic przypisać. Mówi, Pan dosyć. Masz łaskę moją, mówi do Pawła. To ci starcza. On przychodził, ja rozumiem to, są cierpienia. To są wpisane w życie chrześcijanina. W twoje i w moje życie, idąc za Jezusem Chrystusem. Kiedy przechodzisz cierpienia, prześladujesz cierpienie, prześladowanie za wiarę w Chrystusa. Ale jeżeli, bracie i siostro, o tobie źle mówią i to jest prawdą, to to jest hańba, to nie jest błogosławieństwo. Nie przypisujmy sobie, że jak źle coś czynimy i to jest prawdą w naszym życiu, że przechodzimy prześladowanie za Chrystusa. To jest wstyd i hańba, a nie prześladowanie. Prześladowanie, kiedy mówią o tobie źle, opowiadają źle, a to nie jest prawdą, nie ma tego w twoim życiu. To jest prześladowanie, które przynosi błogosławieństwo i chwałę. Ale nie to, że sobie źle postępujemy, źle czynimy i sobie chcemy przypisać, no to, że to jest prześladowanie za Chrystusa, nie? Wstyd i hańba, głęboka pokuta i nawrócenie potrzebne. Jest taka sytuacja w życiu. Jest do jeszcze jednego listu z Księgi Objawienia przejrzę, ale też mnie to bardzo błogosławiło, to słowo.
Bracia też wspominali o tym. Do listu Smyrnie. No, w tym ostatnim liście dla Laodycei jest napisano, no często jest powtarzane, myśl, jesteś bogaty, myśl sobie tak, jesteś godny, nędzarz, biedny pożałowania. Ale w Smyrnie jest coś innego napisane. Jest to błogosławieństwo tego zboru. Znam ucisk twój i ubóstwo, lecz tyś bogaty. To są słowa, które tak ubłogosławiają chrześcijanina. Znam ucisk i ubóstwo twoje, lecz tyś bogaty. Ja nie mówię tutaj, że jeżeli ktoś coś posiada, że to już wszystko jest niepotrzebne. Zresztą tutaj brat Stanisław wspomniał, niech nie gnij twoje serce, bądź swobodny w tym wszystkim i tak dalej. Ale byś był bogaty w Bogu. Oni mieli ubóstwo. Przechodzili. Zresztą, gdy tak czytałem historię, napisano o prześladowaniach tego, no, jakby wszystko dobrze napisane, nie? Nie lękaj cierpień, które mają na ciebie przyjść. Mówi, znam ubóstwo, jesteś bogaty, więc że bluźnią tobie ci, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, lecz są synagogą szatana. Nie lękaj się cierpień, które mają przyjść na cię. Oto diabeł wtrąci niektórych z was do więzienia, abyście byli poddani próbie, będziecie w udręce przez 10 dni. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Patrzyłem w historii, biskup tego zboru, starszy tego zboru, bo prezbiter, biskup, starszy to są wyrazy wymienne. No, w tej tradycji katolickiej to gdzieś tam zawsze to jest ta hierarchia taka stworzona, no też sztucznie, to jest ludzka. Ale tak to jest wymienne. Prezbiter, biskup, starszy. I biskup tego zboru w Smyrnie, Polikarp, był już starym człowiekiem i postawili go przed sądem i żeby się wyrzekł Chrystusa. On tego nie uczynił i poniósł śmierć męczeńską. Wypełniło się na przełożonym tego zboru to, co Pan powiedział o nim. Ale zobaczcie, jakie piękne słowa. Nawet gdy przyszło to przejść, abyś był bogaty. Tam w Laodycei napisane jesteś bieda, goły, nędzny, godzien pożałowania. A tu piękne słowa. Chociaż jesteś uciskany, prześladowany, jest ubóstwo, ale tyś bogaty. Piękne słowa, żeby miały miejsce w twoim i w moim życiu. Drogi braci i siostro, to, że jest przechodzić prześladowanie, trudności, to jest wpisane w życie chrześcijańskie. Bez tego nie ma możliwości służyć Chrystusowi, jeżeli jesteś Jego dzieckiem i Mu służysz. Zawsze ze względu na Jego imię, ze względu na Niego, gdy będziesz stać po Jego stronie, będzie to przechodzić. Nie ma innej możliwości. Ale na to, o co chciałem zwrócić uwagę, nie zawsze to musi być doświadczenie, cierpienie, prześladowanie, ale może być coś w twoim życiu, Co ciebie poniża. Coś, co jest takiego, no, nie chcę, żeby tego było. Może prosisz, Panie, żebyś Ty tą sprawę rozwiązał w moim życiu. Ty byś dał odpowiedź na to, po prostu pobłogosławił. Ja bym Ci służył całym sercem. Ja bym naprawdę Ciebie wielbił na każdym miejscu. Panie, tylko żeby nie było tego czegoś, co mnie poniża. Tak myśli człowiek. Tak myśli człowiek. Gdyby to odeszło, wbiłby się w pychę. Nabukadnesar, prawda, było do niego słowo. Było słowo do niego prorocze, wyjaśnienie snu. I mówi mu Daniel, mam do ciebie dobrą radę. I daje mu radę, aby miłosierdziem zakrył swoje grzechy. Może Bóg się nad tobą zlituje. On tego nie przyjął. Wszystko byłoby. Był bogaty, prawda? Był królem. Przyszedł czas, kiedy tak się przechodzi przez królestwo, mówi, czy to nie z moją siłą, nie moją ręką ja to wszystko uczyniłem. I w tej chwili przyszedł obłęd, został wygnany, się wypełniło wszystko. Aż doszedł, że wszystko pochodzi od Boga. Wszystko jest od Niego. Bóg posyła coś dla naszego życia, drogi bracie i siostro. Coś, co ciebie policzkuje, coś ciebie poniża, coś, co nie chcę, żeby było. Nie wiem, jaka to jest rzecz, ale coś takiego, co no, nie podnosi, tylko gdzieś poniża. Coś, co takiego, żeby lepiej, żeby... No to nie, bo to zawsze mnie policzkuje, gdy mi na to zwracałem uwagę. To zawsze gdzieś mnie poniża. Ale Bóg tu czyni w twoim życiu, abyś wiedział, że wszystko pochodzi od Niego. Wszystko jest od Niego. Że to, co Bóg tobie daje, że jeżeli użyje twoich ust, użyje twojego głosu, użyje twoich rąk, to nie jest twoim zasługą. To nie jest czymś, czym ty możesz się chlubić i pokazywać. A to wszystko jest zasługa Chrystusa Pana. Panie, to wszystko jest Twoje. I wtedy łatwo odejdzie Mu cześć, pokłonienie. Bo kiedy byś się trochę chciał wynieść, to ten posłaniec szatana raz i już ci da policzek. I siądziesz. Boża miłość. Żebyś gdzieś tam o sobie za dużo nie myślał, nie wynosił się. Bóg tak uczyni w twoim i w moim życiu, abyś Jemu służyła, służył tak, jak On tego pragnie od ciebie i chce utrzymać ciebie, tak jak Paweł mówi, że w tym wszystkim potem mówi, mam upodobanie, bo kiedy jestem słaby, potrzeby, mam, jak tu pisze, zniewagi, prześladowania, uciski dla Chrystusa. Kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Wtedy Chrystus Pan, bo pisze, Że z takiego chlubić się będę, ale nie z siebie samego chlubić się nie będę, chyba tylko w słabościach moich. Mówi, bo to w tym wszystkim widzi, widzi w tym Pana, Jego rękę, aby tak utrzymywać swoje życie. Bracia i siostry, słuchajmy, aby to Słowo Boże wchodziło do naszego serca, wykonywało swoją pracę. Pan Jezus mówi, kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha. Kain. Takie słyszałem, akurat to nie moje, ale słyszałem takie skazania, tylko przypomnę. Kain nie słyszał. Jak to nie słyszał, powiesz? No słyszał, mówi, u drzwi twoich się grzech czyha. Jeśli będziesz, masz nad nim panować, prawda? Masz nie dopuścić się do twojego serca. U drzwi twojego serca czyha grzech. A nie słyszał, bo zabił swojego brata Abla. Gdyby usłuchał, gdyby słyszał, przyjąłby to słowo, by nie zabił Abla. Czy słyszysz? Czy słyszysz, co Bóg do ciebie mówi? Czy naprawdę słyszysz to, co Pan chce tobie powiedzieć? Czy tak o, niby słyszysz, zdaje się, że słyszysz, ale nic. Prawdziwe słuchanie sprawia to, że ono przyjmujesz do serca z wiarą, jak było głoszone, i wypełniasz i żyjesz tym słowem. Ale to, co ja bym chciał dzisiaj właśnie powiedzieć, jeżeli coś jest w twoim życiu, myślę, że jest, co ciebie poniża, dlatego, abyś zbytnio się nie wynosił, nie wynosiła. No, może nie takie duże jak dla Pawła, ale coś jest. To jest Boża miłość. To jest Boża miłość, abyś sobie nic nie przepisała, nie przepisał. Abyś wiedział, że to wszystko jest z łaski Wszechmogącego Boga. Że we wszystkim Chrystus jest i tylko On jest wszystkim i we wszystkim. I jeżeli cokolwiek daje, jakkolwiek ci użyje, to Jemu się należy chwała i to jest Jego dzieło i to jest Jego łaska, a nie jakakolwiek twoja zasługa. Dlatego jeżeli coś jest w twoim życiu, co ciebie policzkuje, to Bóg utrzymuje ciebie i mnie, abyśmy zbytnio się nie wynosili swojego ja, a służyli Chrystusowi Panu w pokorze, w uniżoności. Amen.